Dzisiaj podpisujemy z księdzem proboszczem właśnie w parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Matki Bożej Wspomożenia Wiernych w Rusinowie na wykonanie prac konserwatorskich i restauratorskich przy manierystycznej chrzcielnicy w kościele parafialnym. Właśnie tutaj to jest etap drugi, kwota 70 tysięcy złotych. Nie tak dawno, mam wrażenie, że jak wczoraj podpisywaliśmy umowę na pierwszy etap, a teraz już mamy drugi etap.
Tak.
To ksiądz na pewno powie o szczegółach.
Jest to wielki dar i wielki gest dobrotliwości, szczodrobliwości pani marszałek, czy urzędu, czy samorządu. W każdym razie ludzi, którzy mają wgląd w te wszystkie sprawy związane z kulturą, z zachowaniem zabytków. To wielka sprawa dla nas, ponieważ nas nie byłoby stać na taką renowację, która sięga rzędu tam prawie ponad 100 tysięcy. To znaczy niewyobrażalna suma. A ta chrzcielnica jest bardzo wymagającym obiektem, gdy chodzi o renowację. No i będziemy pamiętali, że to mamy dzięki pani marszałek, dzięki życzliwości pani urzędu i to będzie wielką ozdobą naszej świątyni. I tutaj też przy tej okazji chcę wyrazić wdzięczność wobec naszej władzy samorządowej, wobec pana Kazimierza wójta, wobec pana Tomasza, dzięki którym wiele rzeczy wydawało się nam nieosiągalnych czy niemożliwych, no, stało się poprzez ich urząd w zasięgu naszej prośby, możliwości. Poprowadzili nas, pokierowali różnymi sprawami, przypilnowali nawet niektórych dokumentów, bo powiem szczerze, taki wiejski proboszcz jak my, jak ja, no trochę się gubi w gąszczu tych różnych współczesnych wymagań, jakie są stawiane przez różne urzędy.
Chciałem bardzo gorąco podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu za wsparcie finansowe pani marszałek, panu marszałkowi za to, że w dniu dzisiejszym możemy się cieszyć tym, że to zadanie, które żeśmy sobie gdzieś tam założyli, przy drobnym wsparciu gminy będzie wykonane.